I to jest mój rzut teraz, tak? pięć jeden.
A co było?
E, zamiast na ósemce miał trzy piony na dziewiątce na start partii.
Źle początkowe ustawienia, a już...
Czyli trzeba startować tylko. Ale po piętnaście pionów. To się gra normalnie.
Nie?
Ale rzu rzu rzucili już pięć, pięć
Jak już pojechaliście, to się
To się gra i potem
razy, nie?
gra.
jak to trzeba zrobić, wpisać tą pozycję, potem mi powiesz.
No ale tam jest taka opcja Enter Illegal Move i po prostu pierwsze robisz illegala.
Tak.
Pierwszy ruch jest nie, w sensie, nie wiem, tam miałeś pierwszy ruch na otwarcie cztery jeden, to wpisujesz nielegalny ruch cztery na jeden, a to tam cztery jeden, tam dwadzieścia cztery na dwadzieścia,
I ustawiasz tak jak... I, i ustawiasz pozycję.
Aha.
sześć na pięć, osiem na dziewięć, osiem na dziewięć, osiem na dziewięć, trzy razy.
Okej, dobra.
A, bo to, to była ta partia, co ty dublowałeś, ja ci odrzuciłem, tak? I, i te piony zostały w tej partii.
No, tak mi się wydaje.
Dobra.
Tak, było raz tak, że w poprzedniej tak mieliśmy.
Czyli ty teraz jedziesz pięć jeden, tak?
Ej, to ja sobie jeszcze chyba na Formułę jeden dzisiaj zdążę, bez problemu.
No.
A gdzie wracasz do... Masz tu gdzieś nocleg?
Do Cieszyna do Rubców. O piątej rano jest wyścig, to i tak bym sobie.
To nie bardzo.
No i to jest, widzisz?
No tak, nie, nie, do domu rodzinnego zmienić sobie opony.
A tak byś sobie pięknie zablokował.
Uroki, rodzice mają mały dom i garaż, więc jest gdzie opony trzymać.
Kurde.
A nie to co w bloku pięćdziesiąt pięć metrów.
No nie, nie, Warszawa nie. Ja mam podwórze trzyhektarowe, to ja tam jestem przyzwyczajony do przestrzeni.
Ja, ja się wychowałem w jeszcze bloku, ja więc sobie mieszkanie tam M pięć, dziewięćdziesiąt dwa metry.
No i znowu tutaj możesz budować. <laughs> Zobacz.
I wyprowadziłem się do Warszawy.
No to powiększyłem swoje standardy życiowe.
No, nie, ten, ten, rodzice, bo jak ja wyjeżdżałem na studia, kupili dom. Generalnie zawsze się mówiło mały dom, no bo tam wszyscy znajomi mają większy mały dom, dwieście siedemdziesiąt metrów, nie?
Mhm. No, to już jest.
A, a jak mówię wszystkim, bo moi rodzice mają mały dom, dwieście siedemdziesiąt metrów, to tak, o, to my mamy sto dwadzieścia i to jest duży w Warszawie dom, kur.
No.
Kurde, wszystko by panie pasowało, nic nie mogę zagrać.
A taki byłeś cwaniaczek, widzisz? Tak chciałeś przekozaczyć.
Powiedz mi, długo mieszkasz w Warszawie?
Pojechałem tam na studia w dwa tysiące ósmym,
O, to
Chciał.
ale nie, nie, w sensie po studiach zacząłem pracę w dwa tysiące czternastym w Ostrowie.
O, będziesz płakał teraz.
No to jest gówno, nie?
Ja wiem, chciałeś mi dać.
Ja w dwa tysiące ósmym też zaczynałem studia chyba, to kończyłeś liceum, nie?
Było resetować ten komputer?
No tak, tak.
No, no to ja robiłem technikum.
Gówno, nie?
A to i tak wcześniej musiałeś.
Rok wcześniej poszedłem, tak.
Trochę zaczynać wcześniej.
Co to za pozycja? To możemy następnym też tak zacząć.
Powiem ci, że z dziadkiem jak się gra, to jest naprawdę niebezpiecznie. Maciej może przerwij, co?
Ten zegar pęknął, nie myślę.
Maciej przerwij, proszę.
Przerwę, Marek.
Czekaj, bo tutaj był taki dzyndzoł i jego nie ma teraz.
Pracowałem w drugiej hucie, a potem było tak, że z żoną, która jest z Bielska Białej, się poznaliśmy tak w Warszawie na Brydżu i stwierdziłem, że chcę z nią zostać, więc się przeprowadziłem, robotę, przeprowadziłem pracę do Warszawy.
Chyba i dlatego to teraz spada. I co, to będzie już tak teraz cały czas spadało?
Mm.
W Warszawie jest super,
Ma...
Warszawa jest duże możliwości, spokojnie.
Czy, powiem tak, sercem to bym chciał ale rozumiem, rozumiem, to nie
No,
Czemu to tu?
mogę.
tak.
No właśnie, dobra, to nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że...
Warszawa jest potężne miasto.